Królowa Pszczół. Bruno Ferrero. Żyli kiedyś trzej synowie królewscy. Pewnego dnia dwaj starsi książęta wyjechali w poszukiwaniu przygód i szczęścia, ale popełnili tyle głupstw i niedorzeczności, że nie śmieli powrócić do domu. Najmłodszy brat, którego nazywano naiwniaczkiem z powodu jego prostoduszności, wybrał się na ich poszukiwanie. Gdy wreszcie ich znalazł, bracia zaczęli wyśmiewać się z niego, gdyż według nich, będąc głupim, chciał wywalczyć sobie jakąś pozycję w świecie, podczas gdy oni nic nie zyskali, choć przecież są o wiele sprytniejsi od niego. My jesteśmy bardziej przebiegli od ciebie, a nie udało nam się niczego osiągnąć, a ty, biedny głuptasie, sądzisz, że uda ci się wybić? Jednak wyruszyli wszyscy trzej razem. Na swej drodze natknęli się na mrowisko. Zbóżmy je, zaproponował najstarszy brat. O tak, zawtórował drugi. To będzie zabawny widok, gdy mrówki rozbiegną się tu i tam, aby ukryć jajeczka. Nie, zawołał naiwniaczek. Zostawcie w spokoju te stworzonka. Nie chcę, byście wyrządzili im krzywdę. Zrzędząc i śmiejąc się z decyzji najmłodszego brata, dwaj książęta machnęli ręką i znów udali się w drogę. Dotarli do pewnego jeziora, po którym pływały kaczki. Pomóżcie mi je złapać, zawołał najstarszy, schodząc na brzeg. O tak, upieczemy je, zawtórował mu drugi. Nie, zawołał naiwniaczek. Zostawcie w spokoju te piękne ptaki. Nie chcę, byście wyrządzili im krzywdę. Kiwając z politowaniem głowami, i tym razem dwaj książęta usłuchali i wędrowali dalej. Po pewnym czasie w zagłębieniu drzewa znaleźli ul. Miodu było tak dużo, że spływał po pniu. Dalej, bracia, powiedział najstarszy, zróbmy sobie ucztę z miodu. Rozpalmy ognisko u stóp drzewa, poradził drugi. Pszczoły uduszą się, a my będziemy mogli wziąć miód. Ale również i tym razem najmłodszy brat nie pozwolił na to. Zostawcie w spokoju te owady. Nie musimy przecież wyrządzać im krzywdy. Dwaj starsi bracia nie ośmielili się dłużej nalegać wobec zdecydowanej postawy brata i wyruszyli w drogę.
Dotarli wreszcie do pewnego zamku, ale to, co zastali, zdumiało ich. W stajniach stały kamienne konie. Zamek był zaklęty. Przeszli przez wszystkie sale, ale nie znaleźli tam nikogo. W końcu zatrzymali się przed drzwiami, które miały trzy zamki. Pośrodku drzwi znajdowało się okienko, przez które można było zajrzeć do sali po drugiej stronie drzwi. Popatrzyli i zobaczyli szarego człowieczka siedzącego przy stole. Zawołali go raz i drugi, ale on ich nie słyszał. Za trzecim razem wrzasnęli z całych sił. Człowieczek wówczas wstał i bez słowa otworzył drzwi. W milczeniu zaprowadził ich do salonu, w którym znajdował się suto zastawiony stół. Gdy najedli się i napili, człowieczek przydzielił każdemu z braci oddzielny pokój. Następnego ranka człowieczek podszedł do najstarszego brata i zaprowadził go do kamiennego stołu. Wyryte były na nim trzy próby. Ten, kto wyjdzie z nich zwycięsko, uwolni zamek i jego mieszkańców od zaklęcia. Pierwsza próba polegała na znalezieniu tysiąca pereł, które księżniczka zgubiła w lesie. Jeśli ten, kto szuka, nie znajdzie ich przed zachodem słońca, zostanie wówczas zamieniony w głaz. Przez cały dzień najstarszy brat szukał pereł. Do wieczora znalazł jedynie sto i został zamieniony w głaz. Tak jak napisano na ogromnej płycie. Następnego dnia próbował drugi brat, ale nie miał więcej szczęścia od pierwszego. Znalazł jedynie dwieście pereł. Stał się również kamiennym posągiem. Wreszcie przyszła kolej na najmłodszego. Wstał o świcie i zaczął szukać pereł w mchu leśnym i wśród suchych liści. Ale wyjątkowo trudno było je znaleźć, a czas tak szybko uciekał. Wówczas usiadł na kamieniu i zaczął płakać. Ale oto, gdy zalewał się łzami, królowa mrówek, które uratował, przybyła z pięcioma tysiącami swych poddanych. Dzielne mrówki w mgnieniu oka znalazły wszystkie perły i złożyły u stóp młodzieńca. Nie brakowało ani jednej. Druga próba polegała na odnalezieniu klucza od pokoju księżniczki. Klucz ten wpadł do jeziora. Gdy młody książę przybył na brzeg jeziora, kaczki, które kiedyś uratował, wyszły mu naprzeciw. Wysłuchały go cierpliwie, potem zanurzyły się aż do dna jeziora i szybko wyłowiły klucz do pokoju księżniczki.
Możecie sobie wyobrazić radość młodzieńca. Ale teraz miał przejść przez trzecią próbę, najtrudniejszą. W pokoju spały trzy księżniczki, które były podobne do siebie jak trzy krople wody. Młodzieniec musiał rozpoznać, która jest najmłodsza i najmilsza z nich. Trzy księżniczki były identyczne i nic ich nie różniło, z wyjątkiem maleńkiego szczegółu. Przed zaśnięciem jadły różne słodycze. Najstarsza zjadła kawałek cukru, druga wypiła jakiś syrop, a trzecia zjadła łyżeczkę miodu. Młodzieniec nie wiedział, co ma robić, gdy z niewidocznej szpary w ramie okna wyfrunęła królowa pszczół. Cicho i szybko sfrunęła nad księżniczkami i usiadła na ustach tej, która jadła miód. Teraz młodzieniec działał już bez wahania. Zbliżył się do księżniczki i ją zbudził. W tym momencie czary ustąpiły i cały zamek otrząsnął się ze swego odrętwienia. Ten, który był kamieniem, ożył. Wszędzie zapanowało ciepło i radość. Naiwniaczek poślubił najmłodszą i najmilszą księżniczkę, a gdy umarł jej ojciec, został królem. Dwaj starsi bracia poślubili dwie pozostałe księżniczki, które były trochę kapryśne i uparte, ale w sumie i oni mieli trochę szczęścia. Każdy z nas chce osiągnąć coś w życiu, myśląc głównie o swoich korzyściach. A ty, czy pragniesz tylko przyjemności? Czy niszczysz wszystko, co napotykasz? Czy jesteś czuły, czy nieczuły? Szanuj wszystkie stworzenia, wszystkie zwierzęta, mrówki, kaczki, pszczoły. A osiągniesz prawdziwe szczęście.